Cisza na pokładzie była dusząca. Wujek Artur właśnie stracił kolor z twarzy, a jego drogi zegarek przestał być symbolem prestiżu. Teraz był tylko błyszczącym dowodem jego ignorancji. Dwóch żołnierzy marynarki wojennej USA w pełnym umundurowaniu wdarło się na pokład jego prywatnego jachtu cumującego przy nabrzeżu wojskowym w Charleston. Nie weszli. Oni wmaszerowali, jakby to była strefa operacyjna. Broń przy pasie, komunikaty wydawane krótkimi, precyzyjnymi słowami. Ludzie, którzy jeszcze chwilę wcześniej popijali prosecco i robili selfie z jego córką Karoliną, zamarli. A potem wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło mój świat. Dowódca jednostki, komandor podporucznik Nowicki, wszedł na pokład. Rozejrzał się szybko po twarzach, aż jego wzrok zatrzymał się na mnie. Jego postawa zmieniła się natychmiast. Wyprostował się i złożył krótki, ale pełen szacunku salut. Pani porucznik Czajka, rozpoznanie potwierdzone. Komenda odebrała sygnał. Nie mogliśmy pozwolić, by aktywna oficer z kodem Omega była transportowana bez zatwierdzenia. Wujek Artur, który jeszcze przed minutą opowiadał anegdoty o tym, jak załatwił sobie kontrakty z Pentagonem, patrzył na mnie jak na zjawy. Magda? Jaka porucznik? Ona pracuje w magazynie. Wykrztusił, głos mu się załamał. Oficer Nowicki nawet na niego nie spojrzał. Zamiast tego zwrócił się do mnie. Pani porucznik, eskortujemy panią na pokład USS Valor. Transport zabezpieczony. Rozkazy z bazy Norfolk. Cisza, która zapadła, była głębsza niż cokolwiek, co pamiętam. Nawet morze przestało szumieć. Ludzie na pokładzie, inwestorzy, rodzina, znajomi, nie mogli pojąć, co właśnie się stało. W ich oczach byłam tylko cichą, zmęczoną Magdą, która zawsze nosiła te same buty i nie miała chłopaka. Nie ruszyłam się od razu. Spojrzałam tylko na wujka. Jego twarz, zawsze pełna pogardy, była teraz przerażona. Wiedział, że przekroczył granicę, której nie rozumiał. A potem, bardzo spokojnie, podniosłam się z krzesła. Minęłam go bez słowa, mijając tłumek gości, którzy nie śmieli podnieść wzroku. Zeszłam z jachtu, a każdy krok na drewnianym pokładzie brzmiał jak wyrok. Przy trapie czekało już czterech żołnierzy, gotowych odprowadzić mnie tam, gdzie naprawdę należę. Ale żeby zrozumieć, jak doszło do tego, że marynarka wojenna musiała interweniować na rejsie zaręczynowym mojej kuzynki, musimy cofnąć się o tydzień, do kolacji, która wszystko rozpoczęła. To był jeden z tych wieczorów, które od początku czuły się fałszywe.
Kolacja zaręczynowa Karoliny, córki wujka Artura, odbywała się w rezydencji nad zatoką, gdzie każde pomieszczenie pachniało drogim cygarem i ambicją. Ja siedziałam na samym końcu stołu, między kieliszkiem wody a koszykiem z pieczywem, starając się nie zwracać na siebie uwagi. Robiłam to całe życie. Była to moja osobista wersja kamuflażu. Karolina w sukni za kilka tysięcy dolarów śmiała się głośno z żartu, który nawet nie był śmieszny. Obok niej siedział jej narzeczony, typowy syn bogatych rodziców, który pachniał zbyt intensywnie i mówił zbyt głośno. Wszyscy byli uśmiechnięci, zadowoleni, jakby uczestniczyli w jakimś przedstawieniu, a nie w rodzinnej kolacji. Wujek Artur, zawsze pan sytuacji, wzniósł kieliszek i spojrzał w moim kierunku. No i oczywiście Magda też będzie z nami na rejsie, powiedział donośnie, uśmiechając się jak kot z kreskówki. Ale są warunki, kochana, bez tej twojej starej torby wojskowej i postaraj się nie mówić nic dziwnego przy naszych gościach. Aha, i nie dotykaj whisky, to dla dorosłych. Wszyscy się roześmiali. Nie głośno, ale wystarczająco wyraźnie, by mnie zabolało. To był ten typ śmiechu, grzecznie złośliwy, w którym każdy uczestniczy z obowiązku, nie dlatego, że jest zabawnie. Nie jestem pewna, czy mogę jechać, zaczęłam spokojnie. Mam obowiązki służbowe i protokoły, które... Artur przerwał mi ruchem ręki, jakby właśnie uciszał kelnera. Magda, błagam cię, przestań udawać, że twoja praca w magazynie wiąże się z jakimikolwiek procedurami. To tylko papierkowa robota. Patrzyłam na niego bez słowa. Oni wszyscy myśleli, że pracuję gdzieś w administracji, że jestem szarą myszką, która nie zasługuje na żadne znaczenie. To było dokładnie to, co chciałam, by myśleli. Bo prawda była taka, że moja torba, ta stara wojskowa, zawierała rzeczy, których istnienia nawet nie potrafiliby zrozumieć. Zabezpieczone nośniki, szyfrowany telefon satelitarny, a także procedury ewakuacyjne, które mogłyby uruchomić międzynarodowy kryzys. Zawodowo byłam oficerem operacyjnym przypisaną do bazy w Norfolk, zaangażowaną w działania o najwyższym stopniu tajności. Ale prywatnie, w oczach rodziny, byłam tylko Magdą, która wciąż nie wyszła za mąż i nie ma życia. Karolina nachyliła się przez stół z udawaną troską. Magduś, masz w ogóle coś, co będzie pasować do dress code'u na jachcie? Jeśli chcesz, mogę ci pożyczyć coś z mojej poprzedniej kolekcji. Może się zmieścisz. Zacisnęłam dłonie na kolanach pod stołem. Jeszcze chwila, a nie wytrzymam. Ale zamiast odpowiedzieć, tylko się uśmiechnęłam.
Uśmiech to moja broń. Bezpieczna, cicha, pozbawiona ostrych krawędzi. Nie powiedzieli ani słowa o moich osiągnięciach. Nie wiedzieli, że tydzień wcześniej zatwierdziłam ewakuację trzech zagrożonych agentów z wrogiego terytorium. Dla nich nie istniałam jako ktoś wartościowy, tylko jako przypis. Niepotrzebna ciotka, która nie pasuje do zdjęcia na Instagramie. Ale to się miało zmienić, bo tej nocy dostałam telefon, który wszystko przyspieszył. Mój telefon zawibrował, a na ekranie pojawił się znany numer. To był komandor Ryszard Żmija-Lewicki, mój bezpośredni przełożony, człowiek, który nie dzwonił bez powodu. Porucznik Czajka, mamy ruch na twoim sygnale. Pamiętasz zasady. Masz maksymalnie 60 minut poza siecią, inaczej uruchamiamy alarm. Jestem z rodziną, komandorze. Kolacja zaręczynowa. Starałam się mówić cicho. Nie obchodzi mnie, czy jesteś na pogrzebie. Póki masz w głowie dane z operacji Mosiężna Wieża, jesteś chodzącym celem. Żadnych nieautoryzowanych środków transportu. Zero wyjątków. Spojrzałam w stronę stołu, gdzie Artur właśnie nalewał sobie kolejną porcję whisky, mówiąc coś o senatorze, którego załatwił jednym telefonem. Wtedy zrozumiałam. Ten rejs to będzie katastrofa. Ale jeszcze nie wiedziałam, jak bardzo. Dzień wypłynięcia nadszedł szybciej, niż się spodziewałam. Pogoda była idealna, niebo bezchmurne, wiatr delikatny. Wszystko wyglądało jak z folderu reklamowego. Na pokładzie jachtu zebrała się elita. Inwestorzy, prawnicy, znajomi z kręgów Artura. Wszyscy ubrani w biel, z kieliszkami szampana w dłoniach, jakby odgrywali jakąś scenę z serialu o bogaczach. Ja pojawiłam się punktualnie, ubrana zwyczajnie, granatowy polar, wojskowe spodnie i ta sama torba, którą zawsze miałam przy sobie. Gdy tylko Artur mnie zobaczył, przewrócił oczami tak teatralnie, że mogłabym przysiąc, że ćwiczył to przed lustrem. Na litość boską, Magda, miałaś się nie rzucać w oczy. A ta torba? Naprawdę? Co tam masz, beton? Rzucił z udawaną wesołością, ale jego ton był zimny. Zanim odpowiedziałam, zauważyłam, że jeden z członków załogi spojrzał na mnie z lekkim niepokojem. Chyba wyczuł napięcie, które zaczęło gęstnieć w powietrzu. Nie zamierzam przeszkadzać, powiedziałam krótko. Zgłosiłam trasę do systemu i zaznaczyłam transport jako cywilny, niskiego ryzyka. Zgłosiłaś? Komu? Po co? Parsknął śmiechem. To prywatny rejs, nie misja wojskowa. Nie przesadzaj z tymi twoimi zasadami z pracy w archiwum.
Nie odpowiedziałam. W rzeczywistości wiedziałam, że jeśli trasa mojego ruchu nie pokryje się z zarejestrowanym planem rejsu, system wykryje anomalię. A jeśli na pokładzie znajduje się oficer z dostępem do operacji o najwyższym priorytecie, takiej jak mosiężna wieża, system nie pyta, system działa. I wtedy usłyszałam słowa, które zmroziły mi krew. Artur, rozparty na kanapie, popijając drinka, opowiadał właśnie jednemu z inwestorów, jak udało mu się zaoszczędzić na papierach. Nie zgłaszam takich rejsów oficjalnie, bez planu, bez zgłoszenia, bez śladów. To tylko kilka tysięcy oszczędności, ale warto. Pilot już wie. Lecimy na czarno. Zamarłam. Na czarno? To oznaczało brak manifestu, brak kodu transpondera, brak zatwierdzenia przez system wojskowy. Z perspektywy marynarki wygląda to jak próba uprowadzenia. A jeśli osoba na pokładzie jest oznaczona jako kluczowy zasób, uruchamiane są procedury przechwycenia. Mogłam wtedy wstać, przerwać, krzyknąć, powiedzieć im wszystkim, że za chwilę będą mieli nad sobą śmigłowce, a na radarze zapalą się wszystkie czerwone światła. Ale znałam Artura. Wiedziałam, żeby mnie wyśmiał. A może jeszcze kazał zejść z pokładu. Zamiast tego sięgnęłam po telefon. Otworzyłam zabezpieczony kanał łączności i napisałam krótką wiadomość do dowództwa. Rejs cywilny. Brak zgodności kodów. Możliwy transport nieautoryzowany. Proszę o przechwycenie bez użycia siły. Kliknęłam wyślij, obserwując, jak ekran potwierdza szyfrowanie i dostarczenie. Potem sięgnęłam do bocznej kieszeni torby. Był tam niewielki brelok, czarny, niepozorny. Wyglądał jak pilot do garażu, ale był to sygnał awaryjny, bezpośrednie połączenie z najbliższym dowództwem operacyjnym marynarki. Dotknęłam go kciukiem, nie spuszczając wzroku z Artura, który właśnie opowiadał anegdotę o tym, jak złamał opór jednego z admirałów. Klik. W środku mnie cisza. Tylko oddech i puls. Na zewnątrz gwar, muzyka, śmiechy. Ale ten jeden klik wystarczył, by w ciągu kilkunastu minut wszystko się zmieniło. I kiedy jacht zaczął odbijać od brzegu, a silniki zaryczały, ja już liczyłam w głowie 5 minut, 10, 15, 23. minuta. Tyle wystarczyło. Silniki jachtu ledwo weszły na pełne obroty, gdy nagle, jakby ktoś przeciął powietrze nożem, z głośników dobiegł komunikat od kapitana. Był to głos zupełnie inny niż wcześniej, pozbawiony pewności i tej przyklejonej uprzejmości, którą zazwyczaj serwowano pasażerom VIP.
Mamy sytuację. Musimy natychmiast wrócić do portu. Proszę zachować spokój. Goście zaczęli się rozglądać, zdezorientowani. Ktoś zażartował, że to pewnie kontrola skarbowa. Ktoś inny próbował dokończyć szampana, jakby nic się nie działo. Ale ja już wiedziałam. System zareagował. Spojrzałam na Artura. Już nie był tak rozluźniony. Zmarszczki na czole wyraźnie się pogłębiły, a jego dłoń zacisnęła się na kieliszku, jak w imadle. Co się dzieje? Coś się popsuło? Zapytał głośno, bardziej do siebie niż do kogoś konkretnego. Zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć, z oddali dało się słyszeć niski pomruk. Wibracja przeszła przez pokład, przez szkło kieliszków, przez kości. To nie był zwykły helikopter. To był dźwięk znany tylko tym, którzy kiedykolwiek byli blisko jednostek wojskowych w stanie gotowości. Pojawił się nad nami helikopter Navy SEALs, czarny jak noc, bez oznaczeń widocznych gołym okiem, z reflektorem, który rozdarł niebo i oświetlił pokład jak reflektor sceniczny. Światło padło prosto na środek jachtu, a potem zgasło. Cisza. Goście patrzyli po sobie z szeroko otwartymi oczami. Karolina zakryła usta dłonią. Jej narzeczony próbował coś powiedzieć, ale głos mu uwiązł w gardle. I wtedy metaliczny huk. Trap z boku jachtu został gwałtownie otwarty, jakby nie czekano na pozwolenie. Dwóch żołnierzy w pełnym oporządzeniu weszło na pokład w tempie, które nie pozostawiało wątpliwości. To nie była wizyta kurtuazyjna. Wszyscy na swoje miejsca, nie ruszać się, pokład zabezpieczony. Artur poderwał się z miejsca, jego twarz przybrała purpurowy odcień. Co wy sobie wyobrażacie? To prywatna jednostka. Jestem kontraktorem obronnym, mam dojścia do... Jeden z żołnierzy spojrzał na niego chłodno i bez emocji. Proszę usiąść, panie, i niech pan trzyma ręce na widoku. Byłam gotowa. Wiedziałam, że to nastąpi, ale i tak serce zabiło mi mocniej, gdy trzeci żołnierz wszedł na pokład i skierował się prosto do mnie. To był komandor podporucznik Nowicki. Znałam go z odpraw, z operacji, z chwil, w których świat zapadał się pod nogami, a on potrafił jednym spojrzeniem przywrócić porządek. Spojrzał mi w oczy i skinął głową. Pani porucznik Czajka. Komenda odebrała pani sygnał awaryjny. Zgodnie z protokołem Omega nie mogliśmy pozwolić, by oficer z dostępem do materiałów strategicznych był transportowany w niezabezpieczony sposób. Eskorta jest gotowa. I wtedy to się stało. Wszyscy spojrzeli na mnie, nie na Artura, nie na gości, nie na narzeczonego Karoliny, na mnie, na tę samą Magdę, którą jeszcze wczoraj traktowali jak ubogą krewną, jak problem do ukrycia na zdjęciach.
Tym razem nikt się nie śmiał. Artur patrzył na mnie, jakby nie rozumiał, co słyszy. Ona? Poważnie? Przecież ona zajmowała się dokumentami. Magda, co ty im powiedziałaś? Nie odpowiedziałam, bo nic nie musiałam mówić. W moim milczeniu była siła, której nie mógł już zignorować. Artur jeszcze próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją, jakby dało się odkręcić to, co właśnie się działo. To nieporozumienie. Ona jest tylko moją siostrzenicą. Ktoś was źle poinformował. Krzyczał w kierunku komandora Nowickiego, ale nikt nie reagował. Zamiast tego żołnierze utworzyli wokół mnie formację ochronną. Ruchy mieli zsynchronizowane, wyćwiczone, spokojne, jakby wszystko to było rutynową operacją, a dla nich zapewne było. Bo kiedy na pokładzie znajduje się ktoś oznaczony kodem Omega, nie ma miejsca na błędy. Na twarzy Artura pojawiła się panika, a jego głos zmiękł. Chwileczkę, przecież to wszystko to tylko rejs rodzinny. Chciałem tylko zaoszczędzić trochę pieniędzy. To nie jest przestępstwo. Próbował przekonywać, ale nikt nie słuchał. Karolina stała z boku, blada jak ściana, trzymając się za ramię swojego narzeczonego, który wyglądał, jakby właśnie chciał zniknąć z powierzchni ziemi. W tym wszystkim nikt nawet nie zapytał mnie, czy jestem gotowa, bo nie musieli. Ja nie byłam pasażerką. Ja byłam powodem, dla którego to wszystko się wydarzyło. Nowicki spojrzał na mnie po raz ostatni i skinął głową. Zgodnie z procedurą oficer Czajka zostaje przekazana pod ochronę jednostki specjalnej. Rejs zostaje uznany za nieautoryzowany. Jednostka zabezpieczająca przejmuje dowodzenie nad transportem. To było jak cios w brzuch dla Artura. Jego twarz najpierw zbladła, potem pociemniała. Wiedział, co to znaczy. Jacht, jego duma, jego mobilne biuro, jego pokaz siły zostanie zatrzymany. Sprawdzony od pokładu po śrubkę. A każdy e-mail, każdy kontakt, każde urządzenie elektroniczne na pokładzie przeanalizowane przez kontrwywiad. Mnie już to nie obchodziło. W milczeniu ruszyłam w stronę trapu. Każdy krok brzmiał jak werbel. Nie odwróciłam się, nie szukałam spojrzeń, bo po raz pierwszy w życiu nie musiałam nic udowadniać. Na nabrzeżu czekał na mnie szary SUV z oznaczeniami bazy w Norfolk. Kierowca nie wychodził, czekał tylko, aż wsiądę. Zanim otworzyłam drzwi, zerknęłam przez ramię na jacht. Artur stał jak wryty, otoczony przez żołnierzy, próbując coś wyjaśnić, gestykulując jak szalony. Ale to już nikogo nie obchodziło. Wsiadłam do pojazdu i drzwi się zatrzasnęły z głuchym dźwiękiem.
Ruszyliśmy. A ja poczułam, że po raz pierwszy od lat nie jestem już tą, którą trzeba tolerować. Byłam tą, której nie da się zignorować. I wtedy dotarło do mnie, jak bardzo Artur nie rozumiał świata, w którym żyłam. Dla niego wszystko można było załatwić pieniędzmi, wpływami, telefonem do znajomego senatora. Ale w moim świecie działały inne reguły. Tam liczyły się tylko dyscyplina, kompetencja i lojalność. I jeśli złamiesz te reguły, system nie ma litości. To, co wydarzyło się po przejęciu jachtu, było dla Artura początkiem jego osobistego końca. Niespektakularnym, niewidowiskowym, ale powolnym, nieubłaganym i bolesnym jak korozja luksusowego kadłuba pod wodą. Jacht został zatrzymany na miejscu. Załoga, pasażerowie, nawet kucharz. Wszyscy zostali przesłuchani. Przez kolejne godziny nikt nie mógł opuścić pokładu. Wszystko, co miało elektroniczny obwód, zostało zabezpieczone i zabrane do analizy. Dla Artura to był szok. Był przyzwyczajony do świata, w którym zna się ludzi, którzy mogą to załatwić. Ale tym razem nikt nie odbierał telefonu. Nikt nie przyjechał go ratować, bo tym razem nie chodziło o pieniądze czy wpływy. Chodziło o naruszenie bezpieczeństwa narodowego. Kilka godzin później, gdy ja już byłam bezpiecznie przewieziona do bazy w Norfolk, Artur został zabrany do tak zwanego pokoju bez okien. Miejsce, gdzie pytania są zadawane powoli, powtarzane wielokrotnie, a milczenie nie działa. Zaczął się proces, który miał zdefiniować jego przyszłość na nowo. FBI, kontrwywiad, Naval Criminal Investigative Service – wszyscy chcieli wiedzieć, dlaczego próbował przeprowadzić nieudokumentowany transport wysokiego ryzyka. Dlaczego nie złożył planu rejsu? Dlaczego na pokładzie była osoba z dostępem do tajnych danych? I najważniejsze, czy robił to świadomie, czy był tylko idiotą? Ale system nie rozróżnia głupoty od sabotażu. Dla procedur ignorancja to też zagrożenie. Z relacji, które dotarły później do mnie nieoficjalnymi kanałami, wiem, że Artur był przesłuchiwany przez 48 godzin, że jego telefony, e-maile i cała komunikacja została zabezpieczona, że jego jacht rozebrano praktycznie do śrubek w poszukiwaniu sprzętu szpiegowskiego, że jego konto w banku zostało tymczasowo zamrożone, bo podejrzewano pranie pieniędzy i że nie było nikogo, kto by za nim poręczył.
Karolina, jego córka, wróciła z rejsu w milczeniu. Narzeczony się ulotnił. Firma, jego duma i źródło pychy, zaczęła odcinać się od właściciela w oświadczeniach prasowych. Bo w biznesie obronnym nie ma miejsca na skandale. Ale najgorsze dopiero miało nadejść. Bo gdy opadł kurz, a Arturowi pozwolono wrócić do domu, odebrał list. List z Pentagonu. Jego certyfikat bezpieczeństwa, ten sam, który był fundamentem jego kariery, dostępem do przetargów, kartą przetargową w każdym kontrakcie, został tymczasowo zawieszony. I by go odzyskać, potrzebował referencji. Nie od byle kogo. Od osoby aktywnej służby, z równym lub wyższym statusem bezpieczeństwa. I tak oto, po tygodniach ciszy, na moje biurko trafił oficjalny list. Nie od Artura, od jego prawnika. Ton uprzejmy, treść desperacka. Prośba, bym jako porucznik Magda Czajka, oficer z kodem Omega, wystawiła pozytywną opinię o wujku Arturze, że to nieporozumienie, że był zagubiony, że zasługuje na drugą szansę. Czytałam ten list, trzymając go za rogi, jakby był czymś brudnym. I wtedy przypomniałam sobie tamten moment, kiedy kazał mi usiąść z tyłu, kiedy wyśmiał moją torbę, kiedy udawał, że moja obecność to tylko przykry obowiązek. I bez słowa, bez żadnych emocji podeszłam do niszczarki obok mojego biurka. Wsunęłam kartkę i włączyłam urządzenie. Dźwięk miażdżonych włókien papieru był cichy, ale brzmiał jak sprawiedliwość. 6 miesięcy później. Siedziałam przy biurku w głębi skifu, wydzielonego pomieszczenia w bazie w Norfolk, które wyglądało jak połączenie bunkra z centrum dowodzenia. Cisza była przerywana jedynie cichym buczeniem serwerów i stukanie klawiatur analityków. Od operacji na jachcie minęło już trochę czasu, ale jej echo wciąż było słyszalne w kręgach wojskowych i politycznych. Plotki rozchodziły się szybko. Kontraktor, który wpakował się w kłopoty z marynarką. Cywil, który przypadkiem uruchomił protokół alarmowy. Facet, który nie wiedział, że jego siostrzenica jest oficerem wywiadu z kodem dostępu wyższym niż jego własny. Byłam w trakcie przeglądania dokumentacji nowej operacji, gdy na moje biurko trafiła koperta. Fizyczna. To zdarzało się rzadko. Papier był gruby, ciężki, z wyraźnym znakiem prestiżowej kancelarii prawniczej z Waszyngtonu. Otworzyłam ją ostrożnie. List był krótki, wyważony, z nutą desperacji między wierszami. W imieniu naszego klienta, pana Artura K., zwracamy się z uprzejmą prośbą o wystawienie opinii potwierdzającej jego patriotyzm, lojalność wobec interesu narodowego oraz brak zamiaru działania na szkodę struktur wojskowych Stanów Zjednoczonych.
Zatrzymałam się. Dalej nie musiałam czytać. Wiedziałam już wszystko. Jego certyfikat bezpieczeństwa, ten sam, który przez lata otwierał mu drzwi do kontraktów i zamówień publicznych, został zawieszony. Teraz, jeśli chciał go odzyskać, potrzebował wsparcia od kogoś z odpowiednią klauzulą. A ja, porucznik marynarki wojennej z kodem Omega, byłam jedną z niewielu osób, które mogły go uratować. Ironia była niemal bolesna. Przez lata traktował mnie jak wstydliwy problem, jak dodatek do rodziny, którego się nie pokazuje. A teraz potrzebował mnie. Wstałam od biurka i spojrzałam na mapę wiszącą na ścianie. Punkty operacyjne, linie przesunięć, czerwone i niebieskie kropki. Prawdziwy świat. Świat, w którym jestem kimś, nie dodatkiem, nie biedną Magdą. Podeszłam do niszczarki. Wsunęłam list do szczeliny i włączyłam urządzenie. Cichy szelest rozdzieranych włókien papieru był wszystkim, czego potrzebowałam. Nie zrobiłam tego z zemsty, nie złośliwie. Zrobiłam to z chłodną precyzją, której nauczyła mnie służba. To nie była zemsta, to była granica. Tego dnia zrozumiałam, że Artur nie potrzebuje kolejnej szansy. On potrzebuje lekcji, której nie da się zapomnieć. I czasem najlepszym nauczycielem jest system, którego przez lata próbował oszukać. Wyszłam z biura późnym popołudniem. Powietrze nad Norfolk było chłodne, ale rześkie, niosło ze sobą zapach soli i stali, mieszankę, którą z czasem zaczęłam kochać. Przeszłam głównym korytarzem bazy, mijając oficerów, techników, analityków. Nikt mnie nie zatrzymywał, ale wielu skinęło głową z szacunkiem. Dwóch młodszych podoficerów, których nie znałam osobiście, ustąpiło mi miejsca przy wejściu. Jeden z nich powiedział cicho: „Dziękujemy za ostatnie rozpoznanie, pani porucznik”. Odpowiedziałam jedynie skinieniem głowy. Tak właśnie wygląda uznanie w moim świecie. Ciche, konkretne, bez fleszy i braw. Wsiadłam do służbowego samochodu i przez chwilę siedziałam w ciszy. Spojrzałam w bok, na zatokę, gdzie w oddali majaczył sylwetka USS Valor. Ten sam okręt, na który zabrano mnie po przejęciu jachtu Artura. Statek nie zmienił się ani trochę. Ja całkowicie. Kiedyś bałam się, że moja rodzina nigdy nie zobaczy mnie jako kogoś wartościowego. Że zawsze będę tą z boku, bez nazwiska, na liście gości honorowych, bez prawa głosu. Ale już nie musiałam niczego udowadniać. Bo dziś wiedziałam, że to nie rodzina definiuje twoją wartość. Ani pieniądze, ani nazwisko. Tylko to, jak zachowujesz się, gdy nikt nie patrzy. Jak bronisz tych, którzy cię nie doceniają. Jak odchodzisz w ciszy, ale z podniesioną głową. Artur próbował przez całe życie ustawiać ludzi wokół siebie, mierząc ich wartość grubością portfela i numerem kontaktów w telefonie.
Ale system, który próbował manipulować, w końcu odpowiedział. I zrobił to bez krzyku, bez walki. Po prostu wszedł na pokład i zabrał to, co należało do niego. Ja nie musiałam już nic robić. Nie napisałam listu. Nie oddzwoniłam. Nie posłałam wiadomości przez kuzynkę. Po prostu pozwoliłam, żeby to, co miało się zawalić, zawaliło się samo. I czasem właśnie to jest największa siła, jaką możemy mieć. Bo prawdziwa moc nie musi krzyczeć, by zostać usłyszaną. Jeśli kiedykolwiek czułaś się niewidzialna przy stole pełnym ludzi, którzy uważali się za lepszych, to ta historia była dla ciebie. Powiedz mi, co ty byś zrobiła na moim miejscu?